Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Tomi P S V R i w tym materiale pokażę Wam kolejne gry na nasze gogle PlayStation V R, które ukażą się już niebawem. Okej, to lecimy, tylko że zanim zaczniemy, jeżeli nie zostawiłeś jeszcze suba, masz okazję zrobić to teraz. Pamiętaj koniecznie o wciśniętym dzwoneczku, który przypomni Ci o kolejnym materiale wystawionym przeze mnie, a także zostaw lajka i komentarz, na przykład czy któraś z tych gier przypadnie Ci do gustu, a może nawet zakupisz. Także lecimy! Pierwsza gra to Throw Anything. Ciesz się niszczeniem środowiska w pełni zniszczalnego. Rzucaj dowolnymi przedmiotami w zasięgu ręki, łącznie z ludźmi. Weź udział w sześciu trudnych etapach, które zostaną opanowane przez hordę zombie. Pokonaj pięć średnich bossów i sześć potężnych. Zbierz starożytne relikwie, aby uratować świat. Pokonaj zombie i zdobądź potężną broń jako nagrodę. Tajemniczy naukowiec X postanowił zagrać w Boga, przeprowadzając tajne zakazane eksperymenty w odosobnionych laboratoriach na całym świecie, aby podbić cały świat, rozprzestrzeniając wirusa zombie za pomocą wszechobecnej kostki. Jednak pięciu naukowców, którzy sprzeciwiają się strasznemu planowi X, dzielą wszechobecną kostkę na pięć części i ukryją ją na całym świecie, a rozwścieczona tajemnica naukowca dziesięć atakuje świat za pomocą zombie, aby znaleźć kostkę. Świat jest szybko opanowywany przez nieumarłe obrzydliwości, zmieniając codzienny pokój w niekończący się cykl bólu i cierpienia. Odbieraj tajne misje od Secret Delivery Agency i zbieraj kostki, aby uratować świat przed hordą zombie. Następna gra to Synth Riders. Synth Riders to po części akcja, po części taniec, a po części rytm. Będziesz doświadczać niesamowitej muzyki w zupełnie nowy sposób, gdy ramiona szybują podczas jazdy na naszym unikalnym systemie szyn, a twoje ciało poruszać się będzie na starannie wykonanych mapach. Rywalizuj o szczyt tabeli liderów lub po prostu skoncentruj się na zdefiniowaniu własnego stylu tańca, którym możesz pochwalić się znajomym. Synth Riders to wizualna rozkosz, która obciąża zmysły, zapewniając jedynie w swoim rodzaju doświadczenie, które jest niezapomniane i po prostu świetnie się gra. Główne cechy gry to unikalna rozgrywka i proste zasady, dobry na trening i taniec, aktywna społeczność modding, trzydzieści jeden utworów najlepszych artystów w synthwave i electro rock, wieloplatformowe tabele wyników online, oficjalny edytor bitmap, system awatarów oraz rzeczywistość mieszana z wykorzystaniem technologii Leaf.
Kolejną grę będziemy mieli od Fireproof Games. Gra zaprojektowana od podstaw z myślą o wyjątkowych możliwościach V R. Gracze mogą zamieszkać w mrożącym krew w żyłach świecie The Room i wchodzić w interakcję z jego dziwnymi urządzeniami w tym fascynującym nowym rozdziale. Gra rozpoczyna się głęboko w Brytyjskim Instytucie Archeologii, gdzie zniknięcie cenionego egiptologa prowadzi śledztwo policyjne w nieznane. Eksploruj tajemnicze miejsca, badaj fantastyczne gadżety i odkrywaj nieziemski element, który zaciera granice między rzeczywistością a iluzją. Ta gra to Hellsplit Arena. Gra toczy się w mrocznym świecie fantazji późnego średniowiecza, pełen nieumarłych. Gra jest makabryczna i realistyczna z nożami, ciosami, chwytami, kopnięciami i taktyką ruchu. Wynik każdej walki zależeć będzie tylko od Twoich umiejętności i wytrzymałości. Unikalna rozgrywka, w której Ty i Twoja postać jesteś jednym i tym samym, pełnoprawnym awatarem, dokładnie naśladującym Twoje ruchy. Fizycznie realistyczne bitwy z użyciem broni i wyposażenia średniowiecznych wojowników. Charakterystyki są jak najbardziej zbliżone do prawdziwych prototypów. Jakie cechy posiada ta gra? A mianowicie realistyczne ruchy ciała, system kontuzji podobny do życia, powierzchowne rany, rozczłonkowanie, intrygująca kampania i dodatkowe tryby, system osiągnięć w grze. Pełnowartościowe wrażenia V R w skali pokoju. Gra wymaga, aby gracz był w pozycji pionowej z możliwością poruszania się w prawdziwej przestrzeni na powierzchni. Słuchajcie, półtora metra na półtora metra z obsługą kontrolerów V R. W grze będzie zawarta wysokiej jakości grafika, jak i dźwięk. Ja niestety się już z Wami żegnam i do usłyszenia już niebawem. Pozdrawiam serdecznie, cześć!
PlayStation.